Hej kochani, to dzień e, drugi, czekanie, aż przyjdę dziewięćdziesiąt dziewięć nocy. Tu tylko chcę oznajmić, że tak się wkurzyłam, bo nie przeszłam za dużo, ale to nic. Więc y, tutaj poszłam sobie po skrzynkę, bo gram z jakimiś dziewczynami i jedna nazywa się Twoja Stara, ale y, później, nie wiem, no wyszła z gry. Więc tak, poszłam y, po skrzynkę sobie otworzyć. Otwierałam, otwierałam i z tej skrzynki akurat mi się wydropił bandaż, więc yy, no wzięłam ten bandaż i znalazłam takie drewienka. Yy, to wzięłam te drewna i poszłam do ogniska. Poszłam do ogniska z tymi <laughs> drewnami. Yy, tutaj yy, chciałam zabić yy, no tego wilka i akurat mi się wydropiła skóra. Yy, no więc fajnie, zabrałam sobie ją i wróciłam do ogniska z tą skórą. Później w noc, było, no była noc i nie miałam już miejsca w torbie, to wzięłam śrubkę, <laughs> ale ona nie chciała stąd wyjść. No, to chyba wiadomo. I znalazłam drugą. Ja się tak wkurzyłam. E, widziałam jela, jelonka, e, więc e, wzięłam i do niego poszłam. Później w nocy jeszcze pierwszego dnia zaczęłam kopać drewno, bo e, chciałam zrobić e, mapę albo upgrade, bo już nie pamiętam. E, chyba upgrade. I tutaj przyszedł handlarz i miałam akurat króliczą stópkę i em, no wilka. To się niestety nie nagrało, ale wzięłam sobie dobrą torbę i włócznię. E, później znalazłam węgiel plus jakieś tam rzeczy i zaniosłam go do ogniska. E, no i był dzień trzeci. Poszłam y, i był mnożnik razy dwa, więc był czwarty dzień. Poszłam i znowu znalazłam taką kubkę drewna i zobaczyłam, że handlarz mebli i chciałam wziąć i kliknąć mapę, ale nie było mapy, więc szybko zbudowałam ją i poszłam do handlarza. U handlarza kupiłam no parę rzeczy, dwie rzeczy tak dokładniej. I tu się w ogóle bałam, że mnie jakiś wilk capnie, ale na szczęście nie. I kupiłam sobie grzyba i włóczni. I tutaj e, zabiłam tego i nie zauważyłam wilka, zaczęłam uciekać. I przez przypadek, i nie wiem jak, miałam, zaczęłam mieć jakieś lagi i umarłam. To tyle. Pa, pa!